Witam w prezentacji 74. numeru Legend FSO od Deagostini. W tym numerze FSO Polonez ATU Orciari. 74. modelem w kolekcji jest FSO Polonez ATU Orciari. Model jest modelem Poloneza z nadwoziem typu sedan, czyli z osobną pokrywą bagażnika. Jest w kolorze srebrnym i takie same ma środki kół. Posiada dwie pary drzwi otwierane do przodu, w przednich ma pojedynczą szybę, w tylnych prostokątną i trójkątną, za nimi dodatkowe okienko. Na dachu posiada antenę. Z przodu ma zderzak w kolorze nadwozia, prostokątne reflektory trójkątnie ścięte w środkowej części, atrapę chłodnicy ze znaczkiem FSO, tablicę, dodatkowe światła w zderzaku i atrapę chłodnicy, przetłoczenia na masce, dysze spryskiwaczy, lusterka ma po bokach i w środku, na szybie ma dwie czarne wycieraczki, pod szybą wloty powietrza, w środku z przodu ma dwa fotele, z tyłu kanapę z zagłówkami, kierownicę, z tyłu ma półkę bagażnika, szybę bez wycieraczki, osobną pokrywę bagażnika, na niej oznaczenia, trójkątne światła, zderzak w kolorze nadwozia, pokrywę wlewu paliwa. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy podwozia, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, zbiornik paliwa i układ wydechowy z tłumikiem.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.